Skrypty shellowe mają za zadanie coś tam mądrego robić. Niekoniecznie muszą ładnie wyglądać. Ich zadaniem jest praca, a nie piękno. No i rzeczywiście w większości przypadków skrypty być może czasami użytkownika o coś zapytają, ale zapytają go w taki bardzo brzydki sposób. Podaj to, podaj tamto, przeczytają wartości wprowadzone przez użytkownika, czasami nawet nie kontrolując, co takiego ten użytkownik konkretnie tam wpisał. Później zrobią to, co mają do zrobienia, bardzo często zasypując ekran logami z aktywności, które są wykonywane przez te skrypty, a na końcu być może zaprezentują jakiś wynik, coś w rodzaju napisu OK, może w szczególnym przypadku zielonego napisu OK. A chciałoby się zobaczyć coś ładniejszego. I okazuje się, że również i w interfejsie tekstowym, przy wykorzystaniu odpowiedniego rodzaju narzędzi, jesteśmy w stanie budować coś, co chociaż trochę przypomina okienka. Nie jest to jeszcze okienko graficzne, jest to jak najbardziej tryb tekstowy, ale ten tekst jest ułożony w taki sposób, że mamy wrażenie pracy z okienkiem. Text User Interface TUI, nie Graphical User Interface, GUI, ale TUI. Interfejs z jednej strony przypominający graficzne okienka, ale z drugiej strony ciągle jeszcze będący zwykłym tekstem. W takim oto okienku użytkownik będzie mógł wybrać te opcje, które go z jakiegoś tam powodu interesują, a potem, jeżeli zechce, potwierdzić swój wybór. Dokonane przez niego wybory będzie można również zapamiętać w zmiennej, a wszystko przez wywołanie polecenia dialog. Dialog z odpowiednimi opcjami. Dlatego właśnie przyjrzyjmy się dokładniej poleceniu dialog i nauczmy się, jak budować tego rodzaju niby to okienka graficzne. No ale po kolei. Z bardzo dużym prawdopodobieństwem pakiet dialog w tej chwili na Twoim komputerze nie jest zainstalowany. Co zrobić? No cóż, zainstalować go. Odpowiednie polecenie to yum install dialog. Oczywiście uruchamiany jako administrator, no bo przecież tylko administrator może dodawać albo usuwać oprogramowanie. Jak widać, pakiet sam w sobie nie jest duży, więc tym bardziej chętnie możemy go zainstalować. Nawet jeżeli miejsce na dysku bardzo się dla nas liczy. I właściwie to tyle. Pakiet jest zainstalowany. Zajrzyjmy teraz do helpa. No i co my tu widzimy? Rzeczywiście możemy tutaj potwierdzić, że dialog służy do wyświetlania okienek z poziomu skryptów shellowych. To świetnie, bo to właśnie o to nam chodziło. A teraz przyjrzyjmy się składni. Dialog, Options and Widget Options. A druga linijka nawet uściśla. Options to tak zwane Common Options, po których występują Box Options.
Rzeczywiście, przy pomocy polecenia dialog jesteśmy w stanie budować nawet dosyć złożone okienka i wtedy te okienka trzeba w sobie poniekąd zagnieżdżać i za tą część odpowiada End Widget Options. Jednak w tym najprostszym przypadku chcemy po prostu wyświetlić pewne okienko, które zaprezentuje pewną wiadomość albo też zapyta użytkownika o wprowadzenie pewnych danych. I w takim przypadku wystarczy posługiwać się tą pierwszą częścią Dialog Options. Część z opcji ma znaczenie bardziej ogólne, określa, w jaki sposób w ogóle to polecenie pracuje, a część z tych opcji odpowiada za to, co zostanie konkretnie wyświetlone użytkownikowi. Albo to lista z wartościami do wyboru, albo to pole, w którym należy wprowadzić pewien tekst, albo może tylko jakaś prosta informacja. No to popatrzmy, jakie to opcje typu common mamy do dyspozycji. Można na przykład zdecydować się na wyświetlenie okienek, które będą wyświetlane tylko przy pomocy znaków ASCII, plusiki, minusiki, pionowe kreseczki. Za tą opcję odpowiada ASCII Lines. Każde z okien może mieć swój tytuł. Będziemy więc poniekąd tworzyć pewne środowisko, do którego przyzwyczaimy naszego użytkownika. I za to odpowiada Back Title. Tytuł, który jest tytułem przewodnim całego dzieła, składającego się z poszczególnych okienek, które będą wyświetlane użytkownikowi. Poczuj się jak wielki autor. Beep może pomóc w uzyskaniu dźwięku, który zostanie wydany w momencie wyświetlania takiego okienka. Mamy też możliwość określania kolorów, decydowania, czy chcemy wyświetlić poszczególne przyciski w rodzaju OK, anuluj, yes, no, który z przycisków będzie tym przyciskiem domyślnym i tak dalej. Druga z kolei część opcji, które będzie można wyświetlać, to tak zwane box options, czyli opcje wpływające na to, co tak rzeczywiście zostanie wyświetlone. No i co tu mamy do dyspozycji? Nie uwierzysz. Opcję calendar, która służy do wyświetlenia kalendarza, w którym da się wybrać datę. Opcję checklist z paroma wartościami do wyboru. Użytkownik będzie mógł wybrać tą właściwą albo nawet te właściwe opcje, na które się decyduje, a następnie potwierdzić przez OK swój wybór. Input box wyświetli okienko z polem edycyjnym i do tego pola edycyjnego użytkownik będzie mógł wprowadzić swój tekst, na przykład nazwę katalogu, w którym ma być zainstalowany program. Password box to właściwie taki input box, w którym podczas wpisywania będą prezentowane tylko gwiazdki, po to, żeby ciekawy kolega z boku nie zobaczył, jakie mam hasło. Progress box pozwoli z kolei wyświetlać pasek postępu. No to wygląda już całkiem ciekawie. No i jeśli by tak uwierzyć w helpa, to teraz wszystkie te rzeczy, które mamy do zrobienia, przyjdą nam prosto, łatwo i przyjemnie. No to sprawdźmy. Jedno z możliwie najprostszych poleceń będzie miało za zadanie wyświetlenie po prostu okienka z przyciskiem OK.
Odpowiednie polecenie to message box. Po message box wystarczy wprowadzić tekst, który ma zostać w takim okienku wyświetlony, ale dodatkowo możemy też określić rozmiar takiego okna. Jeżeli chcesz pracować na wartościach domyślnych, to wystarczy tutaj przekazać wartości 0. Zerowa wysokość, zerowa szerokość i dialog sam sobie wszystko wyliczy. No i co się stało? Poniekąd jesteśmy w stanie rzeczywiście zobaczyć okienko dialogowe z przyciskiem OK i rzeczywiście jest tutaj umieszczony ten tekst, który chcieliśmy, żeby został umieszczony, ale okienko zostało zbudowane przy pomocy jakiejś dziwnej ramki, literki Q, X, K. O co chodzi? Otóż ramki i zresztą każdy element, który widzimy w tej chwili na ekranie, jest generowany gdzieś tam na zdalnym systemie, w shellu. Odpowiednie kody znaków, które odpowiadają za ramki, zostały przesłane stamtąd do mnie, do mojego lokalnego komputera. Na moim lokalnym komputerze tym przesłanym znakom odpowiadały te literki, które widzę w tej chwili na ekranie. I niech cię nie myli to, że widzę tutaj literkę Q, czy tam rzeczywiście gdzieś zdalny serwer zdecydował się na wysłanie do mnie literki Q. To nawet nie chodzi o to. To Q jest białe, to K jest czarne, to X jest czarne. Każdy z tych fragmentów informacji jakoś tam po drodze został zakodowany. No i cóż się stało? To kodowanie gdzieś po drodze poszalało i dlatego właśnie widzę na ekranie to, co widzę. Na razie po prostu nacisnę OK, zapoznałem się z wiadomością i zauważ, że stała się druga zła rzecz. To znaczy, pomimo tego, że polecenie dialog skończyło się, to okienko nadal jest wyświetlane na ekranie. Spróbujemy teraz rozwiązać te dwa problemy, o których jakoś tak w instrukcji za dużo nam nie napisali. Spróbujmy najpierw spowodować, żeby wyświetlone okienko zniknęło z ekranu, kiedy nacisnę OK. Całe szczęście, będzie to proste. Wystarczy dodać opcję Clear. Okienko brzydkie, bo brzydkie, wyświetliło się, naciskam OK i zniknęło. I to już jest całkiem fajne. Poprawiajmy to, co udało nam się uzyskać dalej. Nie podobają nam się na pewno ramki, dlatego teraz popracujemy nad wyglądem ramek. Wystarczy do polecenia dodać ASCII lines i w tym momencie zamiast generowania linii ciągłej, albo też rogu ramki, albo rogu ramki w kolorze czarnym, uzyskujemy po prostu znaki plus i minus. Wiem, nie wygląda to jeszcze tak jakoś idealnie, chciałoby się, żeby to okienko wyglądało ładniej, ale przynajmniej nie odrzuca na pierwszy widok. Jest całkiem nieźle. Zwróć uwagę na jeden błąd, który można tutaj popełnić.
Otóż opcje, które dopisujemy, nie mogą być dopisywane w dowolnej kolejności. Jeśli opcję ASCII Lines dopisałbym na samym końcu, to polecenie uruchomiło się, prezentując tą brzydką ramkę, a na dodatek po kliknięciu OK zobaczyłem komunikat o błędzie. Dialog narzeka, że spodziewał się czegoś, co będzie dotyczyło message box, a tymczasem opcja ASCII Lines nie dotyczyła message box. Dlaczego? Dlatego, że zrobiliśmy to w złej kolejności. Jeśli ASCII Lines jest przed message box, wszystko będzie działać dobrze. No to spróbujmy teraz zapanować nad rysowaniem ramek. Niestety, sprawa nie jest taka do końca prosta. Dlaczego? Dlatego, że mamy do czynienia z różnego rodzaju systemami po drugiej stronie, gdzieś tam daleko. Może to jest Linux, może to jest inny Unix, AIX, Solaris, SCO i naprawdę nie wiadomo co tam jeszcze. Każdy z tych systemów może mieć swoje własne ustawienia. Podstawowe informacje na temat kodowania znaków jesteśmy w stanie wyświetlić przy pomocy polecenia locale. U nas sprawa wygląda, powiedziałbym nawet dosyć standardowo, to znaczy język jest ustawiony na angielski, a kodowanie znaków na UTF-8. Dobry, poczciwy standard, który zezwala na wyświetlenie w dobry sposób licznych znaków. Nie powiem, że wszystkich, ale z większością nie powinniśmy mieć kłopotów. Dlaczego więc mamy te kłopoty? Dlatego, że co po niektóre biblioteki gdzieś jednak próbują dokonywać pewnej translacji. Czasami, żeby taką translację wyłączyć, wystarczy po prostu ustawić zmienną środowiskową i właśnie w tej chwili coś takiego zrobię. Zmienna środowiskowa ncurses noUTF8 ACS, która ma przyjąć wartość 1. Po zmienieniu opcji na właśnie taką mogę z powrotem przywołać polecenie, które jeszcze przed chwilą wyglądało dosyć brzydko. Usunę przy tym opcję ASCII Lines, bo jak wiemy, ASCII Lines powodowało, że coś, co wygląda ohydnie, wygląda tak, że da się na to patrzeć. Zauważ, że w tej chwili po zmianie wartości zmiennej środowiskowej okienko wygląda już przecudownie. Jednak nie zawsze tak musiałoby być. W przypadku programu putty, z którego ja tutaj korzystam, miejsca, w których można byłoby pogrzebać, gdyby coś jednak było nie tak z wyświetlaniem się ramek, znajdują się w menu w ustawieniach. Przechodzę do Change Settings i tutaj zaglądam na zakładkę Appearance, gdzie mogę wybrać odpowiedni font i nawet nie tylko i wyłącznie o font tutaj chodzi, ale może również chodzić o wybór odpowiedniego skryptu w tym foncie. Ponieważ u mnie działa, nic nie zmieniam, ale to potencjalnie jedno z tych miejsc, w których być może trzeba byłoby coś pogrzebać, jeżeli takie rameczki nie chciałyby się wyrysować w odpowiedni sposób.
Druga rzecz, do której powinniśmy zajrzeć, to Translation. Zauważ, że w tej chwili mam tutaj wpisaną translację dla UTF-8, dokładnie tak samo jak było to przed chwilą, kiedy uruchomiłem polecenie locale. Gdyby jednak było tak, że ów zdalny system jest skonfigurowany inaczej, wykorzystuje inny zestaw znaków, to być może pomogłoby przekonfigurowanie translacji po stronie putty. No a ponieważ to nie jedyny emulator terminala, z jakim można byłoby pracować, stąd i też ten wielki problem w konfiguracji ustawień dla polecenia dialog. Jeżeli w Twojej firmie jest wykorzystywany pewien specyficzny Unix, a nie Linux, i być może jeszcze system ten jest skonfigurowany do wykorzystywania innego kodowania znaków, narodowego zamiast UTF-8, i może jeszcze nie korzystasz z putty, tylko z innego terminala, no to może Cię czekać rzeczywiście trochę zabawy. Na całe szczęście, jeżeli już jeden raz uda się ustalić tą pasującą do siebie parę zarówno po stronie serwera, jak i klienta i znaki wyświetlą się poprawnie, to właściwie pozostaje tylko rozdystrybuowanie takich ustawień do wszystkich komputerów i będzie dobrze. No a plan B to zawsze opcja ASCII Lines, gdzie nie rysujemy linii, tylko znaki ASCII z tego podstawowego zestawu znaków ASCII. Jak więc widać, skrypty nie muszą być brzydkie, a my możemy wpływać na to, żeby były wyświetlane całkiem fajne, przyjemne okienka, przy pomocy których jesteśmy w stanie pobierać wartości i wykorzystywać je w swoich skryptach gdzieś dalej.